Cześć, siemanko widzowie, witajcie w kolejnym odcinku i w tym odcinku oczywiście mam naszą uzbieraną kasę trzy miliony dwieście koła i możemy sobie kupić oczywiście owoca, który jest dzisiaj akurat, nie wiem jakim cudem w stoku, jest kontrol i gaz. No oczywiście sobie kupimy kontrol, bo ja, znaczy gaz, bo ja kontrol już miałem, więc a kontrol, no chyba po reworku dopiero będzie dobra, więc no możemy sobie już go kupić, rolnąć sobie później, chyba rolnę jeszcze chyba nie mogę, no to mamy kupionego gaz achievement, stary dobry, dobry gaz po prostu. Możemy nim latać oczywiście i transform to musimy mieć gaz meter, taki jak po prostu go zapamiętaliśmy. Się nie zmienił oczywiście, no to nim sobie też chwilę trochę pogram, bo on jest dobry, tylko jak widzicie muszę jeszcze reset status zrobić, żeby móc z niego po prostu korzystać. Zrobię sobie jeszcze zdjęcie na pamiątkę, że już mam po prostu owoce gaz, więc dobra. Możemy sobie jej zresetować nasze statystyki. Dobra, trade. Jeszcze mamy i tak trochę, no ja bym no. Tu, tu i owoc blocks. No i mamy to, co nam jest potrzebne na gaz i tyle. Teraz możemy sobie po prostu się tu zbagowało, dlatego że ja byłem w witrynie na pół ekran po prostu, bo coś sobie robiłem i mi się T H P zbagowało. Muszę się chyba zresetować. No. Zresetuję też, powinno być wszystko w porządku, tak? No teraz git. Dobra, to możemy sobie po prostu wbić transformację. Oczywiście stary po prostu dobry gaz i tyle. Straciłem go wtedy, bo tam chyba miałem jakiegoś lepszego owoca, a no w tym odcinku możemy sobie... No, przynajmniej dobrze, że w stoku był sobie nim już. Teraz chyba, mam nadzieję, dłużej pogram i dobiję go na sześćset master. Już przynajmniej jeden owoc z głowy.
I też do sobie huntowania jest dobre, bo przynajmniej po wodzie możemy chodzić, z tego co go pamiętam. No i do P V P też jest dobry. Ale Yeti jest najlepsza, Yetiego bym też bardzo chciał. Choć no, jakby był w stoku, tam na pewno pewnie na niego zbierał. No oczywiście, że na niego zbierał, jakby mi dropnął, to by było jeszcze lepiej. No mamy naszego Gasa, możemy bić M jeden, no i wszystkie przebudzone ataki. Oczywiście chyba jest ten najlepszy. Latać nim nie możemy niestety, ale możemy sobie po bossach trochę pochodzić. Co zdjęcie zrobiłem. No i mieć, no teraz jeszcze mogę. No. I git. Możemy sobie po bossach trochę pochodzić, chyba że tutaj jest ten boss. Po prostu tego gasa straciłem, bo miałem lepszego owoca. Już nie pamiętam jakiego, ale miałem lepszego owoca. Czyli nam dopiero gazmetr mija, jak używamy jakichś ataków albo jak bijemy M jeden. Mhm. Tak wejdę, wejdę. Dobra, jest ten boss. Trzymamy sobie ten atak i możemy go walnąć. No. siedem tysięcy. Dużo ten gaz zadawał, już nawet nie pamiętam tak dużo. Ale trochę sobie go będziemy bić na pewno, bo Buddą by było szybciej. A ten gaz trochę do Buddy podobny, bo jesteśmy też tacy duzi i po prostu no możemy M jeden bić. Ale trochę inaczej niż Budda działa, bo zadaje mniej na pewno niż miecze. Bo tak to ja chyba trzy koła jednym uderzeniem zadawałem, nie wiem, nie pamiętam. Chociaż zależy z czego, bo C D K to trzy koła chyba ponad. Jak tam z jakimś akcesorium. Na przykład z tym szalikiem, którego no z tym na przykład się więcej zadaje, bo on daje, że dajemy więcej. Ten bo jest trochę ciężki, bo dopiero ma pierwszą transformację, on tutaj jest mniej łatwy. Zresztą później dopiero będzie trudniej go zabić. No teraz będzie go trudniej zabić. Ale chyba damy radę. Na razie nam nic takiego specjalnego nie zrobił. No. I może w kolejnym, po prostu w kolejnych odcinkach zdobędę sobie jakoś Yeti. Może mi coś dobrego dropnie sobie właśnie farmimy. Tego bossa będę wiecznie zabijać, za sto koła daję, tylko no, mają dwa razy kasę. Da sto koła, pójdziemy później sobie na hydrę i no, innych, innych bossów po prostu zobaczymy, jakie jeszcze są. Może nam się owoc zrespi. Jeszcze.
No, nie mam z nim problemu po prostu. Zawsze mi coś robił tak więcej po prostu, że mi zadawał i no dodałem od niego, a teraz praktycznie nic nie robi. No, trochę mi zadał te trzy koła, ale tak to się no fajnie tym gasem wali, tylko że mógłby zadawać więcej, a nie, bo atakami strasznie dużo zadaje. No teraz mi trochę coś zadał. Ja już od niego wszystko mam, bo od niego tylko można zdobyć miecz, kawendery. A ja go już zdobyłem nawet trzy razy chyba. Bo go się nie wiem, czy opłaca zabijać, bo on jest strasznie ciężki. A on jest od tego levela po prostu takiego... Mm, jaki on ma level? I nie, nie widać teraz. Nie chcę się już przemieniać, bo... Bo ten, bo... Um, bo nie będę mógł się dalej ten. I też ja nie, nie, ja na początku nie wiedziałem, że w ogóle jest na niego e, po prostu jakaś ten, mm, ten, że na niego quest jest w ogóle. Bo ja zawsze jak tutaj byłem na tych wyspach, to farmiłem tam na tych początkowych, na tej wyspie, no bo oni najwięcej kasy dawali. Później mi dopiero kolega powiedział, że tu jest quest na tego Beautiful Pirate, on ma level, już wam mówię, mm, o tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt, to to jest chyba za słaby level, bo jak ja miałem maxa, to nie, nie mogłem dać rady Buddą. Dobra, teraz pójdziemy sobie na innego, na przykład na Hydra. Tylko sobie gazmeter naładuję, żebym miał już czym po prostu walić te bossy. No w sumie, no tutaj mi gazmeter jakby nie, nie leci, jak używam ataków, tylko z transformacji. Tu też ataki jeszcze pamiętam. Dobra, no to teraz... <coughs> Dobra, idziemy sobie teraz na Hydrę i no, możemy coś tu na przykład. No jest boss, to sobie go zabijemy.
Dobra, to teraz sobie pójdziemy na kolejnego bossa, bo została nam tak jakby połowa tego, co mamy. czterysta, czterysta piętnaście nam owoc kosztuje, więc teraz możemy sobie chyba na <clears throat> castle iść. Tylko w ogóle bossa. Dobra, nie ma, sobie pofarmimy na tych N P C-ów. Długo nam to nie powinno zajść, bo to nie wiem, kilka minut. Mm, Prosper. O, już mnie zabili. A, zapomniałem. Musiałbym... No ten, no, gasem muszę inaczej farmić. No dobra, chyba tego będziemy farmić, bo to za długo potrwa, to ja sobie pójdę. Gdzie ja mogę teraz iść? Tam nie ma bossa, no to możemy iść na port Olna i tak tu chodzić sobie i tyle. Żeby zdobyć. Mm.
Nie działa mi to może się tu. Nie to, to, to i to wyłączę i nie dalej mogę to zdjęcie. Wytyw. Czemu ja pod, pod jeden mogę zdjęcie robić? Nie, coś mi się zlagowało. Oho, jak to wyłączyć? E, przechwycone, masę tego tu mam. Hmm. Usunę, usunę. O, nie będę tego teraz usuwać, dobra. <coughs> Gdybym mogli na to kliknąć, to... A nie było to. Czyli gasem też nie możemy do wody wlecieć. No, portal to możemy sobie teraz transformację robić, będzie szybciej. Tam jest ten mój kolega, który mi pomagał, o ten właśnie, który mi pomagał robić osobisty. Ja nie zwróciłem uwagi, że ma taką twarz w ogóle. On jest Francuz Francuzem, z tego co mi mówił. To później pójdziemy sobie na Grantry, bo innych bossów już chyba nie ma. Po prostu. No, no, osobisty już nie będę robić, bo, bo po co? Chyba tam jest boss, no. O, co to leży? A, ten mój ice, którego, którego znalazłem. A nie, to inny frut, bo ja tego ice'a schowałem. Czyli wtedy, co tu się zrespił owoc, co ja nie wziąłem, to jakiś gościu go znalazł i to też był chyba ice, bo ja miałem ice'a, ale ja po prostu... No kurczę, co jest z tymi rzeczami? Po prostu miałem tego ice'a, ale dobra. Dobra, tu sobie questy porobimy chwilkę, to zajdzie, sprawdzimy jak może. Ile oni tak, no nie wiem, drudzy dają piętnaście. No nic się nie zmieniło w sumie. No w sumie dużo zadają. Sobie pozabijamy ich trochę i pójdziemy. <clears throat> Pójdziemy sobie rolnąć owoce. Może tamten boss się zrespi, albo na, na tam, na kakos, niech się tam, znaczy na, na mężczyzn się tam może coś zre, ten boss zrespi i tutaj. Jeszcze dwóch i nie wiem, idziemy na innego bossa. No tak, nie będziemy farmić na odcinku. T P O i ty. Nie będziemy farmić. Czemu się tylko takie rzeczy na filmach dzieją? Dobra, jest ten boss tu? Nie. Znaczy chyba był, ale go zabili. Więc... Ech. To musimy sobie iść na przykład na turtę, czy gdzieś. <clears throat> No, a ja no głupi jestem. Bo ja mam gasa. Beka by była, jakbym ja naprawdę zmienił tego ice'a bez ostrzeżenia. No, może, no, Gorgma jest. No też nie ma, no ja pierdzielę. To ja tu dwadzieścia minut będę tych bossów szukać. <clears throat> Tam pewnie też nie. Na Grand Trisa pójdziemy. On nam to jakieś, nie wiem, chyba osiemdziesiąt koła daje, nie wiem, ale na pewno dużo. Bo chyba Key Prince'a nie ma, ale też możemy to sprawdzić. No, tam jest dużo osób, oni chyba Key Prince'a będą robić. Widzę. Co on kurwa pisze? Sigma.
Wyłączę ten czat, bo oni tak po angielsku piszą. Dobra. Zobaczymy, ile, ich, ile po prostu N P C-ów zostało, bo oni chyba robią Cake Prince'a albo Doge Kinga. Zależy, czy mają go Chalice. No, mogę wyjść? No. I dwieście, no dwieście sześćdziesiąt trzy. Nic nie zostało trochę jeszcze dużo. Tylko ja też nie mam bossa oczywiście. Nie, jest. Nice. Ale tam ten daje sześćdziesiąt koła chyba. I tak dużo. Nie wiem, ile ten Cake Prince daje. No sześćdziesiąt, mam dwa razy kasę. Czyli tepniemy się tam do niego. No i go możemy teraz bić. Spamimy czymkolwiek i tyle. Tu nic nie widzę oczywiście. Mogę na pierwszą kamerkę, dobra, ale jakoś tak nie widać, że tak dobrze czasami. No, tak, łatwo z nim. Aha, wyleciałem poza tą, ten domek. Czy musimy tam... O, dobra, bez transformacji, bo tutaj się po prostu nie da. A jeszcze typek przyszedł pomóc, ale też z gasem. No każdy z ten gaz kupił, bo jak w stoku, no to okazja. No to F też możemy um, bić, więc spoko. Też polecam wpaść na odcinek Rip Kitsune Witaj Gaz, tam macie po prostu wszystkie ataki, jak zdobyłem, jeszcze wbiłem gaz przez te mosty, tam już wszystko jak zdobyłem tego gazu. Tyle jeszcze Kitsune miałem po prostu.
No to już on ma mało H P, dobra. No mało nam zostało, kilka N P C zabić. To my możemy już iść wam. Spawmore. To jak ja ci mogę zespawnić tego bossa? Dobra, czyli tu jest bossik, czy nie? No nawet jakby był, to bym chyba nie poszedł. Nie, nie ma. Bo nam zostało na kilka N P C-ów w zasadzie. Zapomniałem. No. Bo skrzynki też możemy zbierać. Będzie w sumie szybciej. A jednak nie. To mi dają ile? Jeden daje. A, tylko około pięćset. A, jeszcze piraci, no to fajnie. Może to jak w tamtym odcinku mi też coś dropnie takiego. Czy lepszego może. No, czemu ja to ciągle klikam? To sobie to chyba zgłoś. Chyba nie mogę tego zgłosić niestety. Dobra. To jest typo już na nich, ale... O. Jest jeden, to sobie go zabiję. Kurde, zabrał mi. Tylko żeby mi chyba ten tych N P C-ów zabrać po prostu. Prawie, dobra, zabity jeden. Drugi. Trzeci. Szkoda, że to nie ma po prostu wartości, ile zabijemy, bo nawet jak zabijemy jednego i sobie gdzieś pójdziemy, to i tak dostaniemy sto fragmentów. Możemy wszystkie zabić i tak dostaniemy sto. Więc no, opłaca się tylko jednego, tego najlepszego zabić. Albo jednego takiego i tego najlepszego i random owoc ci dropnie na przykład Kitsuna czy Dragon. Jakby mi Dragon dropnął, to od razu nagrywam za chwilę odcinek kolejny, że jem Dragona. O, jest Dragon już. Nice. Tylko tu nie ma. Uff, to free fruit. W sumie tak możemy powiedzieć, tak? O, no. Fajny fruit, nie? No, najlepszy fruit w grze, nie? Nagrywam, nagrywam odcinek jak to jem. Najlepszy fruit w grze mi dropnął. Miałem super laka. No, zdjęcie sobie z nim zrobię. Że mi najlepszy owoc dropnął w grze. Mam takie dwa w sumie. I git.
Okej, świetnie. Dobra, zdążyłem. Dobra, to możemy sobie zrizować. Trochę. Teraz jest gaz w stoku, to mi dawaj gasa do E Q. Okej. Okay. O, gasa dropnąłem, fajnie. Tego takiego mniej walory. Słab, słabsz, słabszego po prostu. Dziękuję za oglądanie, zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Bo będzie więcej filmów. Na przykład z Blox Fruits i z innych gier, horrorów. Postaram się po prostu nagrywać więcej takich horrorów. No. Chyba są lepsze nawet ci. Chyba są lepsze niż takie filmy z Blox Fruits, bo ja tu. No to dobra, dziękuję za oglądanie, po prostu zachęcam do subskrybowania mojego kanału.